Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj sobota i na to, co czekali wszyscy, czyli targi Rybomania Poznań. Także zobaczcie, co się dzieje. Ludzie czekają na wejście. O godzinie dziesiątej jest oficjalne rozpoczęcie. Także jak widzicie, hala już, poczekalnia raczej nie hala, poczekalnia już jest pełna. Wczoraj na branżówce również było bardzo e, dużo ludzi. Nie spodziewałem się, że może być na branżowej, w dniu branżowym aż tak dużo ludzi, ale naprawdę było sporo. E, sporo fajnych filmów nagrałem, także część myślę, że zobaczycie już w przyszłym tygodniu. Dzisiaj jakaś zajawka już poleciała na kanał. Ciekawe, czy słychać. Napiszcie, czy słychać. Czekajcie. Mam nadzieję, że obraz i dźwięk jest dobry, bo tutaj jest mega metalowy budynek, także to może też trochę zagłuszać, ale wydaje mi się, że jest dobrze widać. Pytanie o dźwięk. Jakby ktoś mógł napisać, czy dobrze słychać. pięć minut. A ludzi przybywa, już na dworze sporo też jest. O, dzięki Damian. Zobaczcie, tam przez przejście jeszcze ludzie idą.
Dużo ludzi dopiero zapewne dojedzie. Ale jak możecie zobaczyć, tam nawet na zewnątrz cały czas, cały czas ludzie dochodzą. Miłosz jest też, oczekuje z góry na wszystkich gości. Wszyscy wystawcy już gotowi. Także mam nadzieję, że będzie wam się wszystkim podobało. O, ja tak patrzę tam na zewnątrz od strony P K P, to kolejne, kolejne tłumy ciągną ludzi. Piszecie, że jesteście na czacie. Właśnie widzę, chłopaki piszą. Zaraz będzie wejście. Ja sobie odpalę drugą kamerę. Dwie minuty. Dwie, minu- dwie minuty i otwarcie. Na dworze też sporo ludzi. Zobaczcie, kolejne osoby dołączają.
Minuta. I ruszyło. Bramki otworzone. Zobaczcie, co się dzieje. Jak mróweczki. Zobaczcie, ile ludzi jeszcze na zewnątrz stoi. Cały czas ludzie dochodzą, także oj, będzie się działo. Jak to mówi stare przysłowie, grubo albo wcale. Widać, że brakowało każdemu tego spotkania na targach. Ludzie z całej Polski pisali, że jadą. Także fajnie, fajnie, bo my już mieliśmy okazję wczoraj właśnie się spotkać z większością ludzi, z wystawców, z którymi się znamy, a na co dzień człowiek nie ma okazji się z nimi zobaczyć. Także to miejsce właśnie takie jak targi wędkarskie Rybomania jest tym miejscem, gdzie można zawsze się spotkać, porozmawiać na żywo. I o to w tym wszystkim chodzi, bo ja zawsze powtarzam, wędkarstwo ma łączyć, a nie dzielić. Zresztą serdecznie zapraszam Was w niedzielę na godzinę trzynastą pod scenę główną. Będziecie mogli przez trzydzieści minut posłuchać, co mam właśnie do powiedzenia na temat kultury słowa w internecie, czyli stop hejtowi. No to tak szybko nie pójdzie. Tak szybko nie wejdą.
Dobra, moi drodzy, nie będę tu przeciągał, wejście cały czas pokazywał. Resztę materiału zobaczycie już na filmie z targów. Jak widzicie, naprawdę jak na sobotę poranek, gdzie jeszcze ludzie niektórzy pracują, przybyło bardzo dużo e, odwiedzających. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!